Siemanko, FreeshCoconut, pozdrawiam ze słonecznej Islandii. Stała się bardzo ciekawa rzecz dzisiaj. Nagrałem dla was 4 filmiki, bodajże tak. Ogólnie chciałem zrobić sobie przestrzeń na telefonie, usuwałem jakieś rzeczy i wszedłem w czyszczenie pamięci i tam były jakieś duże pliki. I kliknąłem usuń. Usuwałem, żeby mieć więcej przestrzeni i się okazało, że usunąłem w ogóle wszystkie, wszystkie duże filmy, czyli w sumie ogólnie usunąłem prawie wszystkie filmy, oprócz jakichś tam króciutkich z mojego telefonu, więc nie mam tych materiałów, no ale trudno. Uznajmy, że stworzyłem przestrzeń na nowe, więc teraz leci ten filmik. I o tym też właśnie chcę nagrać. Widzicie, wszystko można wykorzystać, nawet to, że usunięte materiały znikły, nie ma już ich. I można to wykorzystać na nowy filmik. I nowy filmik jest o tym, aby stwarzać sobie przestrzeń. Kiedy mamy przestrzeń, to ogólnie wszechświat, jak to mój przyjaciel mówi, nie lubi pustki i ją wypełnia. I możecie wypełnić tą pustkę cudownymi rzeczami. W postaci właśnie jakiejś twórczości. Mamy przestrzeń na telefonie, teraz FreeshCoconut może nagrać wam filmik. Mamy przestrzeń w pokoju, możemy tam położyć różne fajne rzeczy. Mieć przestrzeń na tworzenie, na pisanie książki, na tańczenie na głowie, na stawanie na głowie właśnie, na tańczenie, baciaty, breakdance'a, wszystkiego, po prostu wszystkiego. Możecie robić w pokoju, im więcej macie przestrzeni, tym możecie też tam różne rzeczy robić. Kiedy mamy przestrzeń w głowie, mogą się tam zrobić cudowne pomysły. Kiedy mamy czystą kartkę, możemy tam coś narysować, namalować, napisać plan dnia, napisać co tylko chcecie. Kiedy mamy przestrzeń, możemy ją wypełnić. Kiedy mamy czyste jelita, możemy tam włożyć pyszne, zdrowe jedzenie, które się super wchłonie. I to jest ta przestrzeń, którą możecie wypełnić gdziekolwiek. Czy to szuflady, szafki, możecie położyć tam cudowne książki, z których możecie korzystać. Kiedy mamy przestrzeń właśnie w serduszku, które jest pełne miłości, a jednocześnie mamy przestrzeń, albo może to jest tak, że nie wiem, czy koniecznie przestrzeń w sercu. Mamy tyle światła w sercu, że możemy przekazać go innym, ale jest tam miejsce na partnera, tak w pewnym sensie. Tak? Kiedy jesteśmy ze sobą pełni, to mamy takie światło w serduszku i ktoś może dołączyć do naszego, tworząc wielką przestrzeń miłości wypełnioną światłem. Także powiedzmy, że dobieramy wtedy podobny pokój i tworzymy dom. <laughs> Troszkę może inna perspektywa, ale też jeżeli my się wypełnimy tym światłem, to możemy przyciągnąć też kogoś, kto jest wypełniony światłem i stworzyć jedno wielkie, ogromne światło.
No ale też do tego dążę, że w życiu tutaj mam też tak, że na przykład mamy z Madzią rzeczy ze skipów, no i tworzymy przestrzeń, tak? Zjadamy rzeczy, na przykład mamy banany, mamy jabłka na soki, kończą nam się na przykład dzisiaj już jabłka na soki, no i tworzymy nową przestrzeń i prawdopodobnie przyjdą nam jakieś nowe, ciekawe owoce. Także jeżeli byśmy to kisili i było w miejscu i byśmy na przykład nie mieli miejsca, to prawdopodobnie nie wiadomo, czy byśmy coś znaleźli. I to jest naprawdę ciekawa rozkmina, bo jak stworzyliśmy kiedyś, typowo zrobiliśmy przestrzeń, że skrzynki zaczęły być już puste, pojechaliśmy na skipa i wypełniliśmy na maksa po brzegi nasze miejsca skipowe, skrzynkowe i mieliśmy bardzo dużo jedzenia. Bardzo przepraszam za zapowietrzania i różne rzeczy z układem pokarmowym, ale piłem przed chwilą soczki, <laughs> które tam chyba mi coś detoksują. Także niesamowite, polecam. Sok, burak, jabłko, imbir, cytryna. Jak macie te wszystkie składniki. My dzisiaj użyliśmy limonki. Też mega polecam. Ale dobra, wracając do tematu. Po prostu tworząc sobie przestrzeń, czy to rezygnując z pracy jakiejś na przykład, tworzycie przestrzeń na nową pracę. Rezygnując z jakiejś znajomości, tworzycie przestrzeń na nowe znajomości. Albo po prostu chodzi, że na przykład jest jakaś toksyczna znajomość, ale człowiek nie może się od niej oderwać. Jeżeli się od niej oderwie, prawdopodobnie może znaleźć się tam przestrzeń na jakąś nową przyjaźń. Na coś takiego. Na przykład ktoś jest w toksycznym związku, rezygnuje z takiego związku, może się zrodzić przestrzeń na nową, cudowną miłość. I tak jest ze wszystkim. Że stwarzając przestrzeń, możemy ją wypełnić cudownymi rzeczami. Tego wam życzę. Tego wam życzę, żebyście stwarzali cudowną przestrzeń i tworzyli w niej swoje życie. Piąteczka, FreeshCoconut. Jeżeli możesz, zostaw jakiś komentarz, jakieś przemyślenia, zostaw lajka. Kto może, kto chce, może subskrybować. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam ze słonecznej Islandii. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jest ponad 10 stopni chyba. Jestem w koszulce, ale i tak mi trochę zimno. <laughs> Trzymajcie się, piąteczka.